Jest 23 maj 2024 rok. Za chwilę jeszcze jedzie Uber. Jedziemy na lotnisko. Pogoda piękna. I lecimy. Kierunek Liverpool, lotnisko. No, także jesteśmy na lotnisku w Liverpoolu. Przyjechaliśmy, pada. I idziemy się odprawiać. Co my tu mamy? No tu mamy Preflighta. No, jesteśmy, Ola, <laughs> na lotnisku w Barcelonie. A tu takie ciekawostki. Wygląda jak instalacja artystyczna, ale tak naprawdę to jest ten cieknący dach. Można? Można.
Idzie Michał z walizką, już nie mógł się doczekać jej, nie mógł usiedzieć, patrzy na nas, krzyczy: Ola. Dzień dobry, kochanie.
Dzień dobry, ja przyjechałem z Liverpool.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję, że mnie odebraliście.
Odbieramy cię.
Bilety kupione na całe 5 dni. W sumie miesięczny kupiliśmy na 30 dni miesięczny bilet. Ale i tak taniej wychodzi niż na 5 dni. I chyba znaleźliśmy, nie jedziemy autobusem. Jedziemy metrem. Zobaczymy, czy się uda pojechać metrem i jak daleko. Taki bilet. To jest ten miesięczny bilet na 30 dni za 20 euro. T-Mobilitat, casual. Nie. T-usual. <laughs> Jest i ono. Barcelońskie metro, linia L9 z lotniska.
Next train to Zona Universitaria.
Okej. Więc teraz pierwsze wyjście w Barcelonie. Z lotniska przyjechaliśmy, no można powiedzieć, że do centrum Barcelony. No i jesteśmy przed naszym hotelem. Jak tu się wchodzi?
Możemy?
Ach, tu jest wejście, dobra, okej. No to patrzcie.
Siedem?
Ola. No dobrze, to robimy check-in. No i jesteśmy w pokoju. Trzy łóżka. Dwa nasze, Nikodema jedno. Łazieneczka.
Beautiful.
Normalnie.
Zobacz.
I pokój z widokiem na ulicę, ulicę. Proszę bardzo, tam staliśmy przed chwilą. No tak to wygląda po prostu. Dobra, odświeżamy się i lecimy na miasto coś zjeść. Jesteśmy teraz w knajpie. Nazywa się
El Cangrejo.
El Cangrejo Loco i zamówiliśmy sobie piwerko i przyszły tu chlebek z
El Cangrejo Loco. Masz. Pomidorkiem.
pomidorkami i odezwiemy się, jak przyjdą nasze jedzonka.
Jeszcze oliwaczki.
Przyszły nasze startery, czyli łosoś, marynowany łosoś, czyli... Mama, co zamówiłaś?
Skalopsy na muszelkach, no.
Czyli skalopsy na muszelkach i Nikodema shrimpy. Prawnsy. To jemy. Przyszły główne dania. Nikodema dorada.
To dorada, no.
No pięknie wygląda.
Ale będziesz wcinał doradkę, co?
No.
No. Martusi, a paella. No i wszystko i nic, w zamian do kupy. I moje.
Ha, ha, ha.
I moje. <laughs> To na pewno będzie dobre. A moje to jest hejk, ryba hejk.
Szczypior.
Proszę zauważyć, z czym podana.
Z lejsami.
Lejsy.
Lejsy.
W ryby.
No, to smacznego.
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 Ja już jem.
Te chipsy, nie?
No i tak.
Oh, no i co, zjedzone?
Ja chciałam bardzo podziękować za przepyszną paellę.
Wszystko. No, bardzo dobra była.
Pyszna.
Tam niektóre części były jakieś takie gumowate jak dla mnie, ale reszta była ok. Natomiast moja ryba Okazało się, że był to morszczuk. Zjadłem morszczuka. Bardzo dobry morszczuk, bardzo dobra ryba. Nikodem zjadł doradę. I dorada Nikodema też była spoko.
No, było fajne.
Mimo że ja chyba nie posmakowałem.
A, tak, smakowałeś, co ty?
Smakowałem?
Znaczy to co około, nie, ale nie dorada.
No właśnie, samej ryby nie smakowałem.
Ale była dobra.
Ale też była dobra.
Możesz ufać mi, że była dobra.
Ale no, ufam ci, że była dobra. Także generalnie jeśli chodzi o porcje, to może nie jakieś wielkie, ale spoko.
Poboli mnie coś, jeszcze będziemy mieć lody.
I zaraz wracamy, bo będzie jeszcze deser. No i przyszły desery. Serniczek, mój serniczek. Sorbecik Marty. I Nikodema lody. A z czym one są?
Nie wiem.
To jest chleb?
Czekolada?
Podnieś i ugryź i zobacz.
Ciekawe. Tak czy inaczej, kończymy tę kolację.
Vlog jedzeniowy.
I jak skończymy, to opowiemy, jak nam smakowało i porozmawiamy o pieniądzach. Gracias.
Bye.
O, no to zjedzone. Taka sytuacja. A co to jest? To jest kuchnia, tak? Czy... O, to są te eskalopce.
Pieczone.
Owoce morza.
Dorada.
Morszczuk. To jest chyba... A, nie wiem, co to jest. Kraby, kraby.
Żywe?
No to słuchajcie, jak
No już martwe.
Ale rusza się.
oceniacie jedzenie? Powiedzcie mi.
To rusza się.
Rusza się?
Co się rusza?
Kto się rusza?
Patrz.
No faktycznie ruszają się.
Co się rusza?
Czekaj.
Homar, homar się rusza, zobacz.
No rusza.
Homar, zobacz.
To jest prawdziwy żyw.
Czy na baterię? A gdzie na baterię?
Idzie, ale ma związane szczypce.
No tak, czyli on jeszcze... Hello. No, czy mamy cię uratować, chłopie?
To jest prawdziwy, on jest prawdziwy.
My byśmy cię uratowali.
Prawdziwy.
O, ale ci brawo bije, brawo bije.
Co on robi? Dlaczego robi? Robi sobie brodę.
Brawo, jak brawo, jak zaraz wskoczy do gorącej wody.
Sobie brodę robi. Robi sobie brodę.
Dobra.
No ale ten też rusza.
No tak, no bo...
No to o tym ja mówiłem.
No ale ryby nie wyglądają na żywe już.
Nie no, ryby nie. <laughs> Ale one zawsze się ruszają.
To jest crazy.
I to jest takie smutne, że za chwilę ktoś je zamówi i zje. No, anyway. Jak oceniacie jedzonko? Od 1 do 10.
9.
9, mama?
Ja chciałabym powiedzieć, że no mi bardzo smakowało. Bardzo.
Tak, mi też smakowało, ale no tak od 1 do 10 co byś dała?
No ja bym chyba dała dobre 8.
Dobre 8. No ja bym też dał. Mocne 8. Mocne 8.
Mocne 8.
Zjedliśmy co? W jakiejś tam ofercie zjedliśmy za 23 euro. Jeden starter, główne danie plus
Deser.
deser. I każde takie jedno kosztowało 23.
Oprócz Nikodema.
Plus Nikodema dorada, która była dopłacona o 4 euro.
Tak jest.
I łącznie za wszystko zapłaciliśmy 86, 85. Browary za 4,80.
Czerwone?
Więc to dobra cena koniec końców. I spoko, no.
Czerwone. Ja nie idzie. No i...
Także El Cangrejo Loco.
No już zobacz.
Bardzo dobre. A teraz idziemy gdzieś dalej. Nie wiem gdzie. Tam jest jakaś ulica główna. Fiba.
No zobacz, przez całą uliczkę, nie?
Mnóstwo ludzi.
Wszędzie, nie? Idziemy?
Zielone, no.
Po drugiej stronie to samo, a zobacz, jakie tu budynki.
Nie no, fajnie, fajnie. A to dopiero się zacznie. Ramen Station.
Dobra.
No to dobre to jest. Co tu mamy? Menu.
Jak się z kimś dogadasz?
Lody. No masz ramen numer 1, 14,50.
Ale nie chcę z mięsem.
Wow. Musimy tu przyjść koniecznie. No i przyszliśmy sobie Casa Mila? Casa Mila to się nazywa? Czy D? Casa Mila. Czyli budynek, który zrobił Gaudi, zaprojektował. Jednego dnia chyba tutaj sobie przyjdziemy i wejdziemy do środka popatrzeć, bo no, po prostu. Także tak. Marta stwierdziła, że to jest tak samo ta ulica, to jest taka sama jak Piąta Aleja albo Champs-Élysées we Francji, a Piąta Aleja w Nowym Jorku, bo same sklepy takie no bogato.
Tylko nie mają?
Hugo Boss tam, Louis Vuitton,
Ojej.
Versace i takie właśnie. Dobra, chodźmy. Taka to ulica, a ta ulica nazywa się... Kto mi powie, jak ta ulica się nazywa? Nie.
Champs-Élysées albo Fifth Avenue.
Nie, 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 to jest De Gracia. Coś tam De Gracia. PG De Gracia. Co?
Który nie?
No, no, bo to Louis Vuitton. A ile kosztuje? Zobaczmy. Zobaczmy, jakie ceny są w Louis Vuitton. Co tu jest? Jacket kosztuje, czyli to kosztuje 5500 euro. Tak.
To, czarne.
Dres 4, aha, a dres, czyli ta z 4900. A torebka, patrz, ta torebka kosztuje 8000 euro.
No. I tutaj one też są.
Okej.
Ale tutaj z tygryskiem.
A tu jest z tygrysem i tak samo kosztuje 8 koła? Tak, 8000. A te małe, jak to się nazywa? Skrzyneczki?
No.
To Jeden kosztuje 4800, a drugi 6900. No, także takie sklepy, taka ulica. Sklep Diora z wieżą i z łukiem. No przecież tam jest wieża i jest łuk triumfalny. To Dior to jest francuska firma, rozumiem.
A tu na Wekuszu.
A tu proszę.
Z balkonikiem, no?
Takie balkony. Uwaga, poprawiam się, ta ulica, którą idziemy z tymi wszystkimi sklepami, nazywa się Passeig de Gracia, czyli nie wiadomo, co to może być.
Passage of thank you.
Passage of thank you. Majestic.
The passage of thank
A tam podświetlony to kolejny jest budynek przez Gaudiego i nazywa się Casa Batlló. Nie wiem, czy dobrze mówię.
Stoimy.
I doszliśmy sobie do placu de Catalonia. I tam gdzieś się zaczyna La Rambla. O, Primark. Policja na skuterach. Jest dobrze. Harley, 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 Harley. Jesteśmy naszego pierwszego wieczora na plac de Catalonia. Główny plac. Nie wiem w sumie, czy główny plac, ale jest ten plac. A, za jakąś tam. A w tamtą stronę. A w tamtą stronę tam jest La Rambla. La Rambla. Ogólnie rzecz biorąc mamy 23 maj. Jest godzina 21:20 i jest około 18-19 stopni. Więc nie najgorzej. Nie wieje, zupełnie wiatru nie ma, więc można powiedzieć, że jest ok. No a teraz wracamy do hotelu.